Cześć wszystkim. Jesteśmy dzisiaj w końcu na pontonie. Beta wróciła, więc łowimy z pontonu. Jesteśmy na jeziorze Zdworskim i próbujemy poganiać za szczupakiem. Zobaczcie, jak to dzisiaj wyglądało. Siedzi. Jest.
Mhm.
<laughs> Widziałeś, mówiłem, że będzie ryba. I ładna. Dawaj podbierak, ojciec. Dawaj, tak. O, pa, zobacz, jak się zawinął. Daj, daj, ja go sobie wezmę.
Łowca.
Mówiłem, że coś złapiemy. O. Taki pierwszy malec. Niech ucieka do wody. Ale wiatr galanty, nie? Króciutkie wyjaśnienie tego, co się dzisiaj działo. Wystartowaliśmy o 4:30 z tatą tutaj na jeziorze Zdworskim. Popływaliśmy do 7:00, tak dosyć komfortowo. Później zerwał się silny wiatr. W tym czasie tylko jedna ryba. A żeby było ciekawiej, zdechł nam akumulator. I od 7:00 pływaliśmy praktycznie już bez akumulatora, w większości na wiosłach. Strasznie to męczące przy dużym wietrze, więc jest godzina 9 z minutami. A my się poddaliśmy, bo nie dajemy rady. Wrócimy tutaj innym razem, więc dzisiaj tak troszeczkę lekko przegrani, ale z jedną rybą, więc nie na zero.
Siedzi. Chyba ta. A też szczeniok taki. Ale zobacz, jak delikatnie zażarł. O, ten skubaniec.
Kurwa, ponton zabił. Się boisz ryb?
Dobra, wypuścimy malca. O, poszedł. Ach, ale delikatnie biorą, ojciec ty. Co zatnę, to spada. Siedzi. Garbusiątko. O, siedział.
Nie.
Może ty chcesz sobie połapać na tą? Tu konie są, stoją właśnie. Co? Siedź. Drugi.
Bielsko.
Nie, siedzi. O, siedział. Jest, ojciec rozdziewiczył wędkę dzisiaj. Ty, ładne.
Nie wiem.
Co to jest?
Tak?
Co to jest?
A ja wiem.
Sandacza złapałeś? Ty oszołomie, ty. <laughs> Dawaj go.
Nie. To nie są.
Sandacza złapał. Tak. Zobaczcie, pierwszy sandacz. I to ojciec jeszcze złapał. Ty wariacie. Pa, zobacz, jakie zęby ma.
No.
<laughs> Ojciec piona.
No ładnie.
Jeszcze na tym jeziorze sandacza nie złowiliśmy.
Mały.
Niestety nie ma wymiaru, ale zanderek pierwszy poszedł do wody, czyli są tutaj.
A, myślałem, że branie. To jakieś ziele. To pod samą łódką to powolutku, ojciec. Tak, żeby one wychodziły. Jest! Siedzi! O, mam sandacza? Nie, szczupak. Co to kurwa?
Aha.
Pa. No, to namierzyliśmy fajne miejsce. Tutaj wam pokazałem przed chwilą na echosondzie, jak to wygląda. Ja miałem dwie rybki, na pewno jednego szczupaka i chyba sandacza też. Generalnie słabo dzisiaj biorą, skubią tak delikatnie, za gumki nie można ich wciąć, ale zabawa jest. Chyba pierwszy raz tak fajnie nam się udaje przez cały czas coś tam kontakt z rybami mieć i łowić. Siedzi. Pa, ojciec. Kurde ty. Hak ostry. Ja nie wiem, ojciec, co z tymi rybami dzisiaj.
No to byle jak weźmie i już. No.
No ale zobacz, ile już dzisiaj miałem kontaktów. Tam jeden mi się spiął, tu trzy mi się już spięły.
I się u tego.
Jednego tylko wyjąłem. To dzisiaj bym miał już 5 ryb. Dawaj, dawaj. Powoli, powoli, szczupak, szczupak. Żeby ci się nie ten. Ale go, żeby ci nie przegryzł. Dobra. Gówniarz taki mały, ale... Ale zobacz. O, zobaczcie, jak one gryzą. Tak dzisiaj biorą. Za koniuszek, pa, rozwalił się podbierak. Kolejny wyskokowiec. Wypuszczę go, nie ojciec? <laughs> I tak wymiaru nie ma. Siedzi. Ale ojciec biorą. O, ten będzie ładny.
Siedzi?
Tak. Ten będzie w końcu ładny.
Gdzie no może?
Czekaj, nie, ja sam go wezmę sobie.
O, ta galanka.
O.
Ten galanty.
Hehehe. Pa, już się wypiął nawet.
No słabo się łapie, no nie?
Taki kabanek, 60. Leci do wody.
Już nie wpadł. Siedzi, ty. Siedzi, czekaj, spokojnie, nie, nie, nie. Siedzi, ty.
I kurwa, i to gorąco.
Pa, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Czekaj, już go nie, już go nie, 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 nie. Czekaj, bo ci przerwię żyłkę. Popuść żyłki trochę, popuść, popuść. Ty.
No. Znowu się
Ale marny, ale one na żarty dzisiaj są. Pa.
Cię nie ugryzł.
Ale zobacz, za koniuszek też siedzi. Taki peach drink, stanie się buzi uchlać. <laughs>
Mówi, że pewnie ten.
Pa.
No weź, no bo człowiek nie dobrze jest?
<laughs> Dobrze jest. No dobra, czyli zakończyliśmy drugi dzień pływania po jeziorze Zdworskim. Rybki dzisiaj dopisały dużo lepiej niż tydzień temu. Złowiliśmy kilka szczupaków, małe niewymiarowe sandacze i jednego okonia. Sporo rybek niezaciętych, one dzisiaj tak delikatnie skubały, ale za to frajda była przeogromna. Cieplutko, można już na krótki rękaw łowić, więc jestem mega zadowolony. I co? Jeziorko się obroniło, mam nadzieję, że relacja Wam się podobała. Zapraszam do śledzenia kanału, lajkowania i oczywiście wyczekujcie kolejnego filmu, który niebawem wrzucę na kanał. Także pozdro z nadwody i do następnego. Cześć!
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight.